O! O! Ty, co? Patrz, co tu stoi. Patrz, jaki szczupak. Patrz, jaki szczupak. Jo! Jo! Patrzcie na to! Wow! Co ty robisz? Co to jest, sandacz? No patrz, sandacz.
Co to jest? Sandacz! Gdzie tam coś stoi?
To jest.
Siedzi od razu, siedzi od razu.
Wow, ale strzał.
Siemano.
Siemaneczko, witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj jest z nami Nyczu, który będzie nas wspierał w rozbudowie tego kanału.
Siemano.
Jesteśmy dzisiaj na tej samej małej rzeczce, na której byłem ja ostatnio, yy, tylko że trochę bliżej ujścia, więc zobaczymy, może będą większe ryby, może coś się uda złowić. Warunek jest fajny, woda nie jest, jest troszeczkę podniesiona, ale bez tragedii, więc co, no spróbujemy coś złowić. Zapraszamy Was do oglądania.
Trzymajcie się. Ja zaczynam od takiej obrotówki w rozmiarze jeden, czarny ze żółtym.
Ja łowię na mepsika. Takiego, kupiliśmy sobie błysteczki, obrotóweczki. No ostatnio łowiłem na dama, a dzisiaj zobaczymy na mepsika, może to będzie lepiej pracować, no. Taką mam nadzieję. Okej, to co? Zaczynamy tutaj, na razie nie wchodzimy do wody. Nie wiem, jak to jest głęboko, a nie chcemy się potopić. A to jest bardzo fajne miejsce, więc trzeba to obrzucać. I zaraz pójdziemy tam dalej, nie? Rzucaj tak, żeby nie rzucać z prądem tak całkowicie.
Wiem, wiem, wiem.
Tak z boku, nie?
Spokojnie, ja umiem.
Tu dzisiaj był gościu, z tego co wiem, z tego co mi wiadomo, i łowił chyba sobie kleniki na fidera. O kurwa, ale rzuciłem. Zwiało mi. Ty siedzi, ale jaja.
Co ty pierdolisz? Ty, coś fajnego.
Ale... Nie, ale <laughs> jaja. Ej, wpadło mi do wody, rzuciłem krzaki. Patrz. Jest.
Trening, jest.
Klenik. Jest pierwszy klenik. Malutki, bo malutki. Ale jest rybka.
Jest ładny.
Elegancko. Szybko. Specjalnie jestem bez fluorokarbonu. Dzisiaj tylko na plecionce, żeby nie zrywać tyle, tylko wyrywać tych zaczepów. A wiatr mi zwiewa to. A dobra, to jest dobre. To jest dobrze. One przy tym brzegu siedzą.
O, ale się tam coś spo...
To jest.
Siedzi od razu, siedzi od razu.
Klenik, nie?
Jezu.
A ty go podczepiłeś? Nie, dobrze, wziął się.
Nie, nie, nie.
Klasa.
Jest.
Dobra.
Leci. Do wody.
Dobra, to fajnie. Od razu branie też. No tam siedzą, tam siedzą, trzeba rzucać. W tym, w tym nurcie.
Od razu branie. Od razu branie jest tam przy tym murku. Od razu.
Nie. To jest meps. Nie, nie, nie. Ty, myślę, to spróbuję. Dobra, próbuję tu wchodzić. Idziesz ze mną?
Branie za braniem.
No wiem, no ale to dalej też będzie. Dobra, próbujemy tu wejść. Mm, się nie utopić. To nie jest tak okej.
No ty jesteś w rynnie. Jesteś w rynnie.
O kurwa. No to nie przejdziemy.
Oczywiście, że tak. To było widać od razu.
To chyba po mepsie.
No.
Nie ma szans.
Kurde. Jednak nie jest tak płytko, jak mi się wydawało. Dobra, to zakładamy dama.
Po mepsie, do widzenia.
Niestety po mepsiku. No ale co, no zdarza się. Dobra, to rynna jest tutaj, taka konkretna widzę, bo tam naprawdę było głęboko już. Ja szczerze nogę tam daję i idzie cały czas w dół, nie? Więc niedobrze. No wyżej jak byliśmy, to nie było tak głęboko, więc tak jak mówię, im dalej, tym trochę głębiej. Dobra, chodź, wchodzisz ze mną?
Tu?
No. Tutaj bokiem próbujemy przejść. A jak? No tutaj.
No to idź.
Patrz, tu są kamienie.
No to idź.
To jest rynna tam dalej.
Czy ja się boję?
Ja też.
To jest strach.
Dobra, najwyżej wypłyniemy. Dobra, to jest okej. Tu i powoli, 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 nie? I stąd rzucamy już.
Ja tam poszedł dalej. Tam będzie płytko.
No tak, tylko powoli. Ja idę pierwszy, chamie.
<laughs>
My musimy jakoś przejść do góry. Wiesz o tym, że nie śmiej. Ja, ja cię nie będę ratował, jak będziesz tonął.
Nie no, ja rozumiem.
Ej, dobra, to nie no.
Ja siebie też nie.
<laughs> Dobra, czekaj, stój tu, stój tu, bo to trzeba minimalnie obławiać. I tam rzucać w prawo, po tamten brzeg. A tu już jest zajebiście, tu już jest płyciutko.
O, jaka ka- jaki kamień! Stary, jakbym o nim wiedział, to bym za niego tak podał. Tylko ja nie znam tej rzeki.
Ja też tutaj nie znam wodera.
Jak to nie znasz tej rzeki?
Wow. Ale branie. Widziałeś?
Ja bym chciał przynętę zmienić, ale <laughs> nie ma jak. Jo! Jo! Patrzcie na to! Patrzcie na to! Co on ma? Co on ma?
Ściągnij, ściągnij, ściągnij.
Co on ma? Co on ma?
Ściągnij to.
Jakie wielkie pierdle!
Co to jest? Co to jest?
Taki pająk!
Nie, ściągnij go, no jebnij go, kurwa, podbierakiem.
Taki pająk! Ja się boję! Jest! Spadł tam!
Nie jest taki duży.
Jezus! Schodził jak Spiderman.
Tak? Chłop się ratował.
A, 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 mój palec. Ła, patrz, jaki to jest kamień. O, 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 nie, nie, nie.
Co?
Głęboko tu siedzi.
Siedzi? Zajebiście.
Jest.
Nie ma brani cały czas. Siedzi, siedzi, siedzi.
Nie, no ten trochę, trochę fajniejszy już.
Siedzi chyba. Nie.
Ten już taki dwadzieścia jeden. dwadzieścia jeden.
Nie, siedzi, patrz.
Aha.
Patrz.
Ale to chyba malutki.
Ty, jakoś tak dziwnie walczy.
Ty, no ten, no jest taki,
Nie, nie. Ej, nie, już taki dublecik.
taki żywcowy. <laughs>
Wow! Co ty robisz?
Co jest? Co jest? Chory. Chłop chory. Chłop w szoku, dostał drgawek.
Ej, ale do... Już idziesz. Co ty odpierdalasz? Widziałeś to?
Co jest?
On się wytarł ze mną, stary. Tarło zrobiłem z kleniem.
Ja mam taką ochotę na tego żuczka. Ja pierdolę.
Widzisz tamten, tamto gówno, co się kręci?
Tak.
O, zajebisty rzut. Mówiłem? Mówiłem, że od razu ryba?
Od razu i to nawet taka niegłupia.
One przy brzegach, one przy brzegach będą siedzieć. Tak, straszne.
Młody! Młody! Ty, ale go coś zaatakowało, patrzcie.
Albo chory.
Już, już, dobra. Papa.
Musimy większego jakoś upolować, tylko nie wiem jak. No ten żuczek.
Ten żuczek tak mnie kosi!
Ja badam teren, ja jestem deeperem. <laughs> Ja jestem stary deeperem.
Ale ja idę w ogóle gdzie indziej. Ja, ja tu mogę mieć dwa metry wyżej, w sensie głębiej.
Eee, no nie, jestem tej rynnie bardziej.
Zmiana przynęty. Spróbujemy na żuczka. Może będą zbierały trochę z powierzchni. Taka biedroneczka. Nie wierzę, że tu nic nie siedzi. Nie ma szans. To jest takie miejsce. Za tamtym drzewem pewnie będą siedziały. Za tamtym.
Parę tu chodzi, jak to żyje, ile tam się ryb rusza pod tymi drzewami. No tam musi być kraniec. Patrz, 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 patrz.
Goniło, goni.
Chodzi po mnie jakiś robal. No pierdolisz.
Jak... Nie wchodzisz tam.
Nie wchodzę.
Woblerka zakładam.
Cieszę się twoim szczęściem.
Zamiast ściągaczka.
Ja wiem, że bo zerwałem znowu jak debil. Na drzewie.
Próbujemy trochę ciężej polecieć. Taki spin magic.
Fajne. Wracamy, łowienie, tam cały czas chodzi ryba. Musimy złowić, nie wiemy o co chodzi, nie chcą brać. Albo tu nie ma ich, albo nie chcą brać. Jak nie, jeśli nic nie będzie działo, to pójdziemy wyżej.
Na razie to my tam jeszcze nic nie zapodaliśmy nawet. Tak szczerze.
No. W sumie racja.
O, Jezus! Jak to jest? Patrz! Ja pierdzielę. Patrzcie. Krok. <laughs> Ale jaja. Ja pierdzielę. Trochę obrzydliwe, ale to jest strasznie głęboko. O.
Ustawię się na brzegu i porzucam wzdłuż brzegu, bo to ostatnio oddało. A to jest rynna lekka. Kurde, taki odcinek, a bez kontaktu? Zawrotkę chyba robimy. To się nic nie dzieje już. Chodzi ryba, ale nie chcę wziąć. Przed nami jest most. Z niego cały czas kapie woda. To może być sygnał dla kleni, żeby pod nim stały i będą myślały, że coś wpada. Bardzo fajne łowienie. Tylko szkoda, że tutaj na tym odcinku nic nie bierze i tracimy czas. Jesteśmy na większą rybę po prostu, a chyba ma bez sensu. Dobra, idziemy już w górę rzeki. Tu się za bardzo nic nie dzieje. Myśleliśmy, że tu będzie fajnie, bo bliżej jest ujścia i głębsza woda i taka szersza rzeka, ale za mały nurt jest i niestety nie potrafimy tutaj przechytrzyć ryby. Więc idziemy, nie, nie tracimy czasu, dużo czasu nie mamy, więc idziemy bardzo szybko. Widzimy się już w właściwej miejscówce. Dobra, zmiana obrotóweczki. Bo z powrotem na to, bo może tamta nie oddawała, albo nie wiem, nie wiem, ciężko powiedzieć. Na razie jest lipa lekka. Co ty tak się zmęczyłeś, kurwa? Co termo ciepło, co? Aha, no tak.
Ja jestem gruby.
Zapomniałem.
<laughs>
Zdejmij, zdejmij nazwę kanału na gruby i chudy. <laughs>
A kto będzie chudy, kurwa?
No kurwa. <laughs> Siedzi.
Fajny?
Mały, nie, ale siedzi. Jest rybka.
Cześć, ja przesyłam pliki.
Sąd!
Jezu, jaki wielki, daj mi go zjeść.
Piękny kleń. Czekaj, dawaj.
To co, i mówisz, że tamto miejsca już są najlepsze.
Kurwa. Mówię, że tutaj jeszcze ten odcinek nie byłem, ale tam dalej to będziemy szli szybko, po prostu rzucali.
Uuu, ja pierdolę, jakie branie! Jezus, ale się przestraszyłem.
Ty patrz, wędkarze.
No pierdolę.
No to przełowiona miejscówka. Jak coś, to łowiliśmy dziesięć. Trzy czterdziestki i jedna pięćdziesiątka, dobra? Jeszcze filmiku nie dodałem, a już zlikowałem miejscówki. Jak tam? Jakieś wyniki fajne? Strzału. Jest. Chyba z dziesięć razy atakował. No ładny.
Jezus, ale mi wędkę porwało.
Ale fajna rzeka, nie? Czego nie ma? Większych? No, trzeba też trafić pewnie, nie? Chodź dalej, bo tu jest obłowiony. Dobry. Jak tam? Kilka wpadło. Fajnie, fajnie. Popok! Co ty kombinujesz? Kiedy przyjdziemy po to? Siedzi. No mały. Ale jest. Sklenik. Dobra, jest. Kleń.
No przywal... No.
Tak?
Tak.
Dawaj, dawaj, nagrywam.
Uuu. Ale ładnie.
Riba.
Ryba.
Dobrze.
No dobrze.
Z tego nurtu, nie?
Tak. No to jest renienka.
Tak.
I to taka dosyć spora pewnie.
O kurwa. Trzeba kupić nową wędkę. Tania była, ale fajnie mi się na nią łowi, tylko że to jest mankament. O, siedzi.
Nie?
No, on malutki. Ale fajnie strzelił. Nie wiem, czy to nie jest okoń nawet. No, nie, klenik. Ojejku, maluszku. Uciekaj.
No. No nie mogę. O jest, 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 jest.
Ja też mam, patrz. <laughs>
Jest! Jest! <laughs> O!
O!
O nie.
No takie same.
<laughs> Nie, ty chyba większego masz.
<laughs> No na pewno. <laughs>
U. O! Ale walnięcie. Jakie walnięcie? Co jest? Wędka w pół. Ryby nie ma.
Jest. U, może fajniejszy.
Co?
Może fajniejszy. O.
Fajniejszy. <laughs> Fajniejszy, fajniejszy.
Jest ryba. Nie ma ryby.
To, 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 to są takie pisklaczki.
Patrz, patrz, patrz jak idzie. Brzana, brzana. Brzana odprowadziła. Ale mała. Ale brzana.
Może być jakakolwiek.
Brzana stary odprowadziła. Masz, misiu. Proszę, pij.
Mm.
Myślę, że chciało ci się pić.
Się nawet nie napiłem.
Jak się kurwa nie napiłeś? Przecież się...
Bo żeś mi to kur... a wciągał.
To masz jeszcze raz.
Mm.
Brak pamięci na telefonie, chłopie.
Dobra, wrzuciłem ci do dużej, chuj w to.
Jedną rzecz. Miałeś jedno zadanie.
<laughs> Sorry, bo one są obok siebie. No ja się starałem, no.
Ty, co? Patrz co tu stoi. Patrz jaki szczupak. Patrz jaki szczupak.
Gdzie szczupak?
Patrz jaki szczupak.
Gdzie? To?
Ty kurwa mać, rzeczywiście. Chłopie, ja, ja ciary miałem, nie? Ja myślałem, że to szczupak stoi.
Nie, ty jesteś upośledzony.
Ja byłem pewny, że to szczupak, bo się tak bujało w wodzie powoli, jakby stał w nurcie. Ja taki, jak to kurwa szczupak stoi? No generalnie ten... Siedzi. Siedzi.
Tak?
No ale fajny.
Ty.
Co to jest, sandacz? No patrz!
Ty, co to jest?
Sandacz!
Sandacz!
Ale patrz jaki! Daj podbierak. Patrz kurwa, jaki sandacz! To, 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 to chciałem ostatnio większego.
Jakie jaja! Jakie jaja! Jakie jaja!
Ej chłopie, nie musimy na nigdzie jeździć, możemy tu łowić sandacze. Patrz jaki... No i co, mi nie wierzysz? To już to jest sandacz, tak wygląda sandacz.
Tak, no to to jest sandacz, prawda.
Znowu ten wypad na tą samą rzekę i tym razem większy sandacz. Patrzcie jaka ryba.
<laughs>
Co to jest? My na klenie przyszliśmy. A tu jest, a tu jest sandacz. Dobra, wypuszczam go. Ale ładny. Gadaliśmy o tym, że to są szczupaki. Przed chwilą widziałem szczupaka.
Widziałeś szczupaka. To był, to jest jego szczupak.
<laughs> Ten szczupak. A mamy sandacza pięknego. Pięknego, jak na te warunki. Jak to jest pół metra wody. To fajny sandacz.
Czy to są ryby? O, jest.
Fajny? Ty, co to jest? Kleń?
Ty, co to jest? Nie, kleń, kleń.
Myślałem, że sandacz kolejny.
<laughs> No, uu, uu.
Były jaja. Fajny, ładny.
No i teraz zostanie drgawek pewnie. No oczywiście, że tak. Fajnie by było, jakbyś się wypiął.
No ale ten pierwszy dostał takie drgawki, jakby miał naprawdę jakąś chorobę. Dobra, oficjalnie mogę stwierdzić, że ten odcinek rzeki jest o wiele lepszy niż tamten, co byliśmy. Ale nie, musimy szybko iść, bo to jest jeszcze trochę do przejścia.
O. O. Siedzi. Ty.
Fajny?
Ten już... Ty.
Fajny, fajny. Chyba, nie?
Ale biłbem. Ostro. Ty, no. No, ten już taki...
Nie.
O, o. Ty, ty się ze mną nie wy... Dobra. Mordo.
Chłopie, ale temu, temu dasz podbieraka, a sandaczowi nie dałeś.
Bo mi się... Bo patrz, jak on zażarł.
No konkret.
Nie wiem, czy ja go... Ty. Gdzie on, kurwa, jest? Ty. A. <laughs> Uciekinier. Dobra, poszedł. Czekaj.
Wow, siedzi. Co to jest? Kleja, kurwa!
Nie.
Co jest? Czemu ja złowiłem ukleję?
Czekaj, czekaj, czekaj. Muszę, muszę do ciebie.
Sandacza ukleję, też wiemy, dlaczego tu siedzi. Mega fajnie się tak łowi. O, ale strzał. Wow!
Uuu.
Ale nie duży, ale strasznie fajny strzał. Są tu, kurde, są. No, stary, jesteśmy obłowieni strasznie.
O Jezus, jaki mały. Myślę, że większy.
Ale fajny strzał. No to jest fajnie, jak jest dobra woda, stary. Jeszcze wiesz, tu jest na pewno szansa na większą rybę.
Oczywiście, że tak.
Mi się wydaje, że tu może wyjechać fajny kleń.
Kleń, pstrąg.
Brzana, brzana by tutaj... Ej, na końcu, na końcu jest miejsce na brzany, co nie?
Jezu, jak ja bym złowił brzanę.
A zobacz na końcu, jak to wygląda. Tam jest generalnie miejsce na duże ryby.
U, u!
Ty! Co to jest?
Szczupak. Ty!
Nie pierdziel, że sandacz.
Nie.
No kleń fajny, nie?
Ta.
No, taki fajny, fajny, ale fajnie walczy.
Ty, no ale fajny, fajny!
Pokaż ty, no. Taki grubszy.
A! No ty śm... Kochanie.
W ogóle to jest drzewo i to jest na nim winogrono. Taka ciekawostka. Tamto.
Winorośl.
No nie no, winogrono.
Winorośl.
No nie, no rośnie winogrono.
Winorośl. Winogrono to jest to, co jesz.
No dobra. To rośnie wino, rośnie winogronami, tak? O to ci chodzi?
Tak.
<laughs> A pierdolę, nikt tak nie mówi. Gruby znowu je. <laughs> W końcu nie jestem gruby, zajebiście. Patrz. Patrz go. Patrz, widzisz? Co on robi? Patrz. Nie, <laughs> zabierał ją ze sobą cały czas.
U. U. U.
Zajebista zabawa, nie?
Ja pierdzielę. Ale, ale mi wędkę porwało.
Wow, ale strzał. Siedzi, ale mały, ale fajnie strzelił. Ale szczurek, ale fajnie strzelił. Ładnie strzelił.
Kleń. Jezu, jaki mały. To. Chujowe to miejsce.
No właśnie, kurde, widzę, a ostatnio oddawało to miejsce strasznie. Ale rzuciłem. No mi pod wiatr poszło. Dobra, zerwałem zmianę przynęty na takiego woblerka na sam wieczorek. I już uciekamy powoli. Jacyś ci wędkarze tak negatywnie nastawieni, nie? Jacyś tacy? Tak, ja nie wiem, o co mi chodzi, że co, że młodzi jesteśmy? Dobra, uciekamy już, nie? Trzeba uciekać, niestety.
Się ciemno robi.
Ciemno się już robi. No co, no podsumuj, podsumuj dzisiejszy odcinek w takim razie.
No to co, jeden sandaczyk, jedna drapieżna ukleja i sporo kleni. Ogólnie woda, no taka a fajna.
Fajna, dużo ryb.
Fajna, fajna woda. Trzeba się tu jeszcze przejść.
Trzeba się strzelić lepszy dzień na pewno.
Tak. I troszkę, troszkę w inne miejsce też na pewno trzeba pójść.
No potestujemy jeszcze na pewno tą wodę. Myślę, że ma ona duży potencjał. Fajnie połowiłem ostatnio, fajnie połowiliśmy dzisiaj, więc trzeba to powtórzyć, nie?
Fajna woda. Trzeba powtórzyć, ale może jeszcze nie teraz.
Zobaczymy. Coś większego.
Coś innego bym.
Zobaczymy jeszcze co, nie wiemy, ale szykujcie się na coś grubego. <laughs> Na pewno będzie fajnie.
Dokładnie, będę się pojawiał. Dajcie znać, jak było.
My już lecimy, dzięki, do zobaczenia w następnym odcinku.
Trzymajcie się, do następnego.
Siemaneczko, siemano.